Cześć! Dziś jesteśmy w Dino Parku w Pradze. I tak sobie tutaj myślę o czymś, co łączy dinozaury z angielskim. Czy masz czasami wrażenie, że twój angielski jest zupełnie jak te prehistoryczne dinozaury, czyli wielkie, ogromne kłody, które po prostu nie można przejść i boisz się coś z nimi zrobić?
No. No. Ale ten.
Otóż często nam się wydaje, że angielski jest jak takie ogromne wyzwanie, które wymaga gigantycznych ruchów.
Okej.
Ale prawda jest taka, że każdy ten dinozaur musiał powstać z jajeczka. Czyli z czegoś bardzo małego, żeby urosnąć do takich olbrzymich rozmiarów. I tak samo jest z angielskim. Czyli nie musisz być perfekcyjny, nie musi ci wychodzić wszystko od razu, ale chodzi o to, żeby zacząć. Zacząć małymi krokami. Jak to zrobić i jak mieć z tego fun, radość i faktycznie efekty? Zaobserwuj mnie po więcej, a powiem Ci, jak to zrobić.